Witajcie kochani, dzisiaj na śniadanku w kebabie z Marzeną. Dzisiaj nagrywam filmik o moim zespole pracowniczym, o tym, jak tak naprawdę jestem strasznie wdzięczna za to, że właśnie tak jest, jak jest. W piątek mieliśmy spotkanie naszego zespołu, tak zwanego starego i nowego, takie spotkanie zapoznawcze. Być może no, trochę nam się nie udało spotkać wszystkim, no bo wiecie, mamy taki czas, jaki mamy. No ale te osoby, które były, jakoś to spotkanie odbyło się w tak przyjemnej, tak cudownej atmosferze, że jakby natchnęło mnie do tego, żeby nakręcić filmik o tym, jak istotna jest dobra energia, jak istotne jest pozytywne nastawienie. Mimo że się w ogóle nie znali, <laughs> ja miałam wrażenie po 10 minutach, że w ogóle znamy się od lat. I to jest właśnie chyba to, na co ja ciągle stawiam, a czego nie rozumiem nieustająco. Czyli ja szukam ludzi z pozytywną energią. Oczywiście, że wykształcenie i różne rzeczy jest dla mnie też istotne, ale bez pozytywnej energii nie ma opcji w ogóle. Tutaj się nie stresujcie, jak zwykle szef wiesza mięso i te różne rzeczy. Więc w ogóle strasznie mnie, nie wiem, zadowoliło, rozczuliło to, że nasi terapeuci w większości mają też inne zawody, egzotyczne. Mamy panią pilot, <laughs> mamy panią psychologa zwierzęcego, czyli behawiorystkę tak zwaną, jak to się teraz tak ładnie mówi, która jeździ po całym świecie. Mamy panią, która, a może ja po imieniu będę, Karolina jest, oprócz tego, że jest psychologiem, pracuje w różnych językach, to jest też pilotem, zapraszam, jest nowa w naszym zespole. Mam nadzieję, że się wszyscy porozkręcamy. Jest Małgosia. Małgosia już jest od jakiegoś czasu z nami. Ona jest też teologiem. To kobiety współuzależnione często mają taki problem. Odeszłabym od przemocy, ale jestem wierząca, więc Małgosia jak najbardziej. Oprócz tego oczywiście Małgosia jest też, pracuje z osobami doświadczającymi przemocy. Potem jest nowa osoba u nas, to jest Grażyna. Grażyna pracuje w sektorze uzależnień, ale właśnie jest behawiorystką, jest coachem, pracowała wiele lat w biznesie, więc bardzo barwna postać też. Łukasz, no Łukasz jest u nas jest specjalistą od dzieci i rodzin. Pracuje systemowo Moim zdaniem specjalizuje się w osobach, które mają zdiagnozowane zaburzenia Aspergera, więc no, to jest ciekawe. Jest też Dominika Grabowska-Wyłupek. No jej akurat nie było. Dla mnie osobiście ją znam od lat. Fantastycznie pisze. Ma takie lekkie pióro, że ciągle ją namawiam do napisania książek, a ona ciągle oporuje. Magdalena Szymalak, która jest u nas seksuologiem, a gdzieś prywatnie śpiewa, jest bardzo oddaną przyjaciółką, lojalnym człowiekiem, fantastycznie mi się z nią pracuje. Z nowych osób jest jeszcze Marek Cichy. No o nim, ponieważ go nie było, więc Wam więcej nie powiem. Pewnie zaraz kogoś się okaże, że pominęłam. W naszym zespole jest też Agnieszka Kozioł, która na szczęście była na tym naszym spotkaniu. Ona jest u nas, masuje. Ja uważam, że to jest masaż terapeutyczny, nie masaż, to on się nazywa polinezyjski masaż pełen dotyku, ale też misy tybetańskie, relaksacje, barsy, no pełen. No i na przykład właśnie ostatnio Agnieszka zaczęła migać, więc jest tłumaczem migowym. Genialna sprawa w ogóle. W naszym zespole też jest mój syn, Patryk Pawlikowski, który jest trenerem personalnym zafiksowanym totalnie na boksie i ostatnio stworzył drużynę bokserską. Trenują, widzę, podglądam ich tam czasami, jestem strasznie dumna. Więc ja ogólnie jestem strasznie dumna z tego, że pomimo początkowych, bo jak otwierałam ośrodek, wiecie, jak się otwiera nowy biznes, to się tak trochę lękowo podchodzi do tego, więc zatrudniałam, czy tam podejmowałam współpracę z osobami, które znałam, których podglądałam, jak pracowały i wydawało mi się, że to mi zapewni jakiś, nie wiem, dobry start, profesjonalność. No, po 5 latach prowadzenia różnych rzeczy, typu ośrodek, już wiem, że bardziej potrzebna jest energia i dobra komunikacja niż kompetencje, niż, no musi być flow i przepływ. No nie ma innej opcji. Tego nie rozumiała moja poprzednia wspólniczka i dlatego jakoś tak no, nam się rozjechało właśnie. Dla mnie, ja nie umiem tego wytłumaczyć. Tutaj też mój szef miał na początku trochę ze mną problemów, bo ja nie umiem pewnych rzeczy wytłumaczyć. Ja nie umiem wytłumaczyć, że stanę koło kogoś i nie mogę stać, po prostu muszę odejść. No tak mam. I wielokrotnie słyszałam, że gdybyśmy wyczekali, gdybyśmy tego nie zrobili.
to może byśmy mieli pracowników. A ja uparcie, jak ten koziorożec, konsekwentnie, że mój zespół ma być zespołem zaangażowanym, oddanym. Dla mnie to są priorytety. Ciekawym, otwartym na zmiany, otwartym na różne doświadczenia, zaangażowanym. Dla mnie zaangażowanie i energia to jest podstawa tak naprawdę. I dzisiaj tu w kebabie też mamy taki zespół. W ogóle fantastyczni ludzie, sami wiedzą, co robią, nikt nikogo nie poucza. Atmosfera jest przyjazna, moim zdaniem. Nie słyszę skarg, więc chyba jest okej. Nam jako szefom się pracuje dużo lepiej, jest wesoło. Żałujemy, że do naszego zespołu nie dołączył brat Husama Bazil, który jest utalentowany artystycznie. O tym nagram następny filmik, bo <laughs> robi różne fajne rzeczy i chciałabym to też poreklamować, bo to, że mieszka w Maroko i Polska nie wyraziła zgody na to, żeby do nas dołączył, nie oznacza, że nie możemy współpracować. Właśnie na tym zebraniu, jak rozmawialiśmy o cudzoziemcach, którzy do nas zaczynają przychodzić do terapii, do ośrodka, to tak sobie pomyślałam właśnie, że te półtora roku w kebabie, te półtora roku wśród obcokrajowców, no i wcześniej jeszcze półtora roku jeżdżenia do Wiednia, latania, jeżdżenia, we mnie samej chyba stworzyło taką otwartość na to, że świat jest mały. Ja prowadzę sesje terapeutyczne, tak jak ostatnio obliczyłam, prawie we wszystkich krajach. <laughs> Może przesadziłam, ale jest, nie wiem, jest Hiszpania, Szwajcaria, Nowa Zelandia, Stany Zjednoczone, Australia, Szkocja, Anglia, Norwegia, Islandia, Irlandia. No praktycznie wiecie, Wiedeń, praktycznie cały świat. Więc nie ma dla nas barier, nie ma ograniczeń. Tu mamy tylko ograniczenia. Ja jestem w olbrzymiej wdzięczności. Od piątku po prostu chodzę, wiecie, cały czas gdzieś jakaś taka zauroczona tym, jaki mam fajny zespół, jak długą drogę przeszłam od momentu otwarcia swojego gabineciku, potem kebab, do dzisiaj. Chodzę z tą wdzięcznością, chodzę, tak? Z tym zachwytem nad energią, nad tym, jak ważne jest. Przedtem pracowałam w pracy, gdzie człowiek nie był ważny, gdzie go się nie szanowało. I to też jest tak, że siedziałam tam, bo musiałam, tak? Prawda? Znacie to. Siedzę tam, bo muszę, bo nie znajdę lepszej pracy, bo nie znajdę lepszego środowiska, bo nie znajdę lepszego pracownika. No okazuje się, że zawsze za tym pracownikiem może być lepszy pracownik. Wcale nie jest powiedziane, że ten pracownik jest jeden jedyny. Czy ta praca jest jedna jedyna. Czasami zmiana jest super. Ja jestem wdzięczna sobie głównie za to, że w pewnym momencie nauczyłam się szybko ogłaszać bezsilność wobec czegoś.
I otwieram się na nowe. Czasami trudniej, czasami łatwiej, ale otwieram się na nowe. Bo o to chodzi w życiu, żeby się otwierać na nowe, próbować, eksperymentować. Też widzę w terapii, że bardzo fajnie, o wiele łatwiej ludzie podchodzą do zadań, jak mówię, poeksperymentujmy, pobawmy się, zobaczmy, jak to będzie nam tutaj. No i wchodzimy w to. A jak mówimy, powinieneś zrobić to i to, wiecie, jak to się kończy. Więc ja jestem w zachwycie nad swoim zespołem. Obiecaliśmy sobie, że będziemy się spotykać, bo jednak interwencja, taka nasza, interwizja nasza i nasze porozmawianie o jakichś swoich trudnościach, ale nie tylko, o jakichś przemyśleniach, refleksjach na temat terapii. Dla terapeutów najważniejsza sprawa, żeby mieć wymianę poglądów, wymianę doświadczeń. Każdy z nas ma inne przypadki. To jest cały czas nieustająca nauka. I moi terapeuci, psychologowie, psychoterapeuci mają na to otwartość. I to było takie wielkie szczęście. Ja po prostu siedziałam, <laughs> oni gadali, a ja chłonęłam tą radość, podziw. Ja ich podziwiałam. Ja podziwiam ludzi za to, że się uczą, że potrafią, że nie wiem, że robią różne rzeczy w swoim życiu. Ja też, jak sami wiecie z pierwszego filmika, czy filmiku, robię mnóstwo rzeczy dziwnych swoich. Ciągle się czegoś nowego uczę i uważam, że to jest najlepsze, co może być. Jeśli chodzi o kebab też, wchodzę tutaj, przedtem wchodziłam w napięciu, bo nigdy nie wiadomo było, czy pracownik będzie, czy nie będzie. Potrafiło nam 3 pracowników jednocześnie nie przyjść do pracy bez poinformowania. Więc było bardzo dużo napięcia, ale ja uparcie mówię, nie, dobra, znajdę taki zespół, który będzie przychodził, który będzie chciał tu przychodzić, który będzie zaangażowany, któremu nie trzeba będzie codziennie mówić, zrób to, zrób to, zrób to. I taki zespół jest. Nie ma nic lepszego, słuchajcie, dla szefa jak dobry zespół. I ja też o zespół dbam, tak? Razem dbamy z Husamem. Nie ma przemocy, nie ma jakichś krzyków, awantur tutaj, nie ma jakichś, nie wiem, wymuszeń. Znam to z autopsji, wiem, jak się tak pracuje i nigdy nie chciałabym, żeby w moich biznesach, bez względu na to, ile ich jeszcze będzie lub nie będzie, żeby w ogóle dochodziło do jakiejś takiej sytuacji, wiecie, dziwnej. No dobra, to chyba jestem z tym, z tą olbrzymią wdzięcznością, z tą radością, że mam tych swoich wspaniałych terapeutów. Ja ich w skrócie nazywam terapeutów, bo ja wiem, że niektórzy mówią psycholog, psychoterapeuta, psycholog to jest niżej, psychoterapeuta to jest... Złości mnie to nieustannie, strasznie mnie to złości, bo tak naprawdę i tak rynek weryfikuje, kto jest dobrym terapeutą czy psychoterapeutą, a nie wiedza, a nie kolejne zdobyte dyplomy.
Tak jest moje zdanie. A czym bardziej bogatym wewnętrznie jest się, tym więcej można przekazać oprócz wiedzy, bo nie samą wiedzą można terapeutyzować ludzi. Tak naprawdę moim zdaniem 90% sukcesu to jest flow, właśnie ten przepływ, tak? Albo on jest, albo go nie ma. Albo między nami jest jakaś chemia, albo tej chemii nie ma. Tak samo jest z pracownikami, z klientami. Są klienci, którzy, nie wiem, tak jak w kebabie, napiszą opinię negatywną. Są klienci, o których zadbasz i tego nie docenią, bo zaczynają być roszczeniowi. Są klienci, którzy się obrażają. Okej, no, każdy ma prawo robić co chce. Ja wiem, że moja konsekwencja, moja determinacja, moje jakieś takie, wiecie, pomysły, nawet jeżeli czasami nie rozumiałem, w duchu sam czasami mówił, oj, daj spokój, daj spokój. O, kierowca już przyjechał, więc będę za chwilę kończyć. Więc jestem z zachwytem, jestem z radością, z otwartością, z wdzięcznością, tak? Moje śniadanie, mój dzień od piątku, moje dni są z olbrzymią wdzięcznością i tego Wam chciałabym dużo, dużo sprzedać. A tymczasem miłej niedzieli, pozdrawiam. Nagram jeszcze filmik o Bazilu, o jego talencie, pokażę Wam fragmenciki, a potem będziemy jeszcze nagrywać filmik z życzeniami. Może namówię sama? Zobaczymy. A tymczasem wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.